Witajcie. Trzeba być bogaty. Idziecie, wiecie, tu, a tutaj. Idziemy za chwilę. Pokażę wam. Dobra. Idziemy do tego, takie coś. Kupywamy za 1000 diamentów temu. No i jest raz. Będę może wszystkich dzisiaj rozdawał. Trochę słabe pety. Będę kupywał i rozdawał pety. Idziemy do tego świata. Dobra. Idziemy do tego, to jest 6. On do tego świata. Kupywamy jeszcze. No i za chwilę jest. Dobra. Za chwilę rozdaję po jednym i po tym. Dobra, najpierw tego. To co? Oj, nie. Tylko, a tak? Tak, też. No, nie. Nie chcę za darmo. On myśli, że ja nie za darmo nie rozdaję. Oj. Dobra. To idziemy. Oj, możemy zamienić się. Tak, tak, możemy.
Jak sięgiem na
Dobra, jest raz. O, dobra, musimy jeszcze sprawdzić. Dobra, chciałem dać ci za darmo, nie. Nikt to ode mnie za darmo. Okej, po jednym. Zapamiętam, że po jednym pakiecie. Nie, bo nie jest miły. Nie chcę ze mną cię, nie chcę dać, ty ja. Dobra, pyk. To kurde, nie chciałem go. Zapomniałem, jak on się nazywa. Dobra, daję za darmo. Dobra, proszę bardzo. Dobry jestem. Dobry jestem. Dobry. Jestem miły. Dobra, może? O, zamienił się. Taki miły dla bardzo. Dla wszystkich. To możemy już iść. A po pierwsze, jak być bogaty? Trzeba napisać coś takiego. O, piszecie to, a później może takie coś i pyk. I proszę. O takie coś, a później włączacie, a później to wyświetla, a później można dostać za darmo peta. Idziemy tutaj.
Idziemy tutaj, tutaj jeszcze. O, i zobaczymy, że on jest bogaty. Stop. O, jest przyjacielek. Tam. Dobra. Gdzie oni są? Muszę ich zabić. Dobra. A w następnym odcinku zrobimy nowy filmik jutro. Dobra. Ale później. Dobra, zobacz. Patrz, dam ci to. Dobra. Możemy zakręcić koło. Tak, tak, please, legenda. Nie, prawie dostaliśmy legendę. Tego siłaka. Peta chociaż mogłem. A nie ma tego. Mogę pokazać, ile mam tych słabych. Proszę jajko, please. Ja. Aj, nie ma jajka. Tylko to daje 1000 chyba, nie pamiętam. To. Oj, ktoś mnie zabił przez przypadkiem. Chyba coś źle lagowało, ale nie wiem, że... Bo można... Mogę pokazać, ile mam. To mam na 20 ulepszone. To mogę za chwilę sprzedać. Tak. Ale po pierwsze, lepsze dzisiaj na 20. Robimy to, tak? I idziemy ulepszyć, a później komuś dam. Jutro. Bo dzisiaj nie będę dawał nikomu. Dzisiaj trochę rozdałem pety za darmo. No i idziemy, ulepszamy. Oj kurde, przypadkiem upadłem. To nic. Ulepszamy do 9. Ulepszymy może na ilość tam. Bo ja muszę już prawie lecieć. I drugi dzisiaj odcinek zrobię. Tylko, że ja muszę coś tam zrobić w tej gierze. Tylko muszę poczekać. Może ulepszę do 11. Bo muszę tak zrobić. To zrobić. Tyle zostało nam. O tyle nam zostało. To możemy już prawie nagrywać. To możemy już prawie ulepszać wszystkich. To musimy, dobra. To zaraz ulepszamy. To papa, w następnym odcinku zrobimy ten taki samy filmik. To papa. Pa, pa.